Halo, halo, dzień dobry. Nieraz jestem przez Państwa pytany w mailach, czy nawet w komentarzach pod moimi filmami, czym różniła się szabla, typowa szabla do walki pieszej od typowej szabli do walki konnej. Proszę Państwa, wszystko zależy od kontekstu dziejowego, wszystko zależy od czasów, od epoki. W siedemnastym wieku, jeżeli na przykład polskiej husarii, polskim pancernym czy lekkiej jeździe trzeba było się spieszyć, prawda? Czyli na przykład przeciwnik był w obozie jakimś ufortyfikowanym, trzeba było szturmować jakieś miasto i na przykład pomóc przy szturmie polskiej piechocie, czy na przykład, nie wiem, przeciwnik tak dużo naustawiał kozłów hiszpańskich, zwanych, zwanych Spanish Reiterami, że bardzo ciężko było za pomocą szarż dopaść tego przeciwnika, to bardzo często zdarzało się, że, że też polskie chorągwie husarskie, czy pancerne, czy nawet lekkie spieszały się i toczyły walkę pieszą. No, często też na przykład w pojedynkach używano też, prawda, szabel. Także proszę Państwa, wszystko zależy od kontekstu. Dawni autorzy siedemnastowieczni, Fredro, Starowolski i inni, piszą w swoich pismach, że tym się Polacy różnią od innych nacji zachodnich, że jeśli chodzi o szermierkę pieszą i konną, to jednej broni zażywają. Czyli proszę Państwa, po prostu nie było rozróżnienia. Każdy walczył taką szablą, jaką miał przy boku i w zasadzie nie rozróżniano, czy to jest jakaś szabla lekka, typowa do szermierki pieszej, typowa do szermierki konnej. Stosowano po prostu jeden rodzaj broni, jedną jakąś szablę, którą się miało przy boku i nie było specjalizacji. Tym się różnili, tym się różnili, proszę Państwa, Polacy na przykład od, nie wiem, Niemców, Szwedów, że no mówiąc kolokwialnie, to była przeważnie jedna broń, jeśli chodzi o nasz autorament narodowy. Natomiast, proszę Państwa, jeśli chodzi o e, na przykład Niemców i Szwedów, to już mamy rozróżnienie. Często oficerowie niemieccy, szwedzcy stosowali w walce pieszej rapier, ponieważ on się lepiej spisywał w walce pieszej. Natomiast jeśli chodzi o walkę konną, często mieliśmy po prostu rajtarię, kirasjerów róż, lub jakichś arkabuzerów, często wyposażonych właśnie na przykład w pałasze walońskie, ponieważ pałasz waloński lepiej spisywał się w walce konnej od typowego rapiera. Przede wszystkim miał dużo szersze ostrze, miał, był bronią cięższą, miał też paluch, prawda, który poprawiał, mówiąc kolokwialnie, chwyt, poprawiał trajektorię cięcia, prawda, jeżeli na przykład takim pałaszem cięliśmy, to mogliśmy poprawić skuteczność tych cięć, ponieważ paluch stabilizował naszą broń podczas cięć. Dlatego na przykład pałasz waloński, prawda, tutaj mamy taką bardziej pruską odmianę tego pałasza walońskiego, ale pałasze walońskie oczywiście były stosowane i w Polsce w siedemnastym wieku. Dlatego pałasz waloński dużo lepiej spisywał się w walce konnej, na przykład od typowego rapiera, który raczej miał węsk-, wąską głownię, długą głownię, często nieostrzoną, chociaż w przypadku rapierów to mamy bardzo różną broń i przeważnie była to broń przeważnie no, dedykowana do pchnięć. Dlatego, tak jak mówię, w siedemnastym wieku broń zachodnia, oficerowie zachodni, żołnierze niemieccy, szwedzcy, czy generalnie Europa Zachodnia raczej preferowała tą różnicę, natomiast w Polsce sprawowało się wojnę jedną bronią. Proszę Państwa, tak jak mówię, tutaj wszystko zależy od kontekstu. W osiemnastym wieku w zasadzie też się kwestia używania broni nie zmienia. W zasadzie wszystko się zmienia w epoce napoleońskiej, w czasach Księstwa Warszawskiego, w czasach Królestwa Polskiego, w czasach Powstania Listopadowego. Proszę Państwa, tu już mamy wyraźny podział na broń generalnie służącą do pojedynków i służącą do, do walki pieszej, stosowaną często przez polskich oficerów, i broń szeregowych, szeregowych na przykład kawalerii. Proszę Państwa, tutaj są zasadnicze różnice. Tutaj możemy mówić na przykład o wyraźnych różnicach między szablą A N jedenaście w odmianie dla szeregowych kawaleryjska, prawda? Tutaj mamy kawaleryjską szablę A N jedenaście w odmianie dla szeregowych. Jest to typowa szabla kawaleryjska, zaraz sobie ją omówimy. Natomiast tutaj mamy szablę A N jedenaście w odmianie dla oficerów i jest to bardziej szabla dedykowana do szermierki pieszej. Oczywiście też ją można stosować w walce konnej, ale generalnie jeżeli by mi osobiście przyszło walczyć konno, to tą preferowałbym tą szablę, natomiast jeżeli, jeżeli miałbym walczyć pieszo, wolałbym taką szablę stosować. Proszę Państwa, przede wszystkim różnice. Tutaj mamy, no, jeśli chodzi o rękojeści, to te rękojeści są praktycznie e, takie same, e, prawda? Mamy trójkabłonkową e, muszlę. E, w szabli A N jedenaście dla szeregowych mamy tutaj charakterystyczny nit w środku rękojeści w kształcie przeciętej oliwki. Tutaj mamy, tutaj tego nie mamy, oczywiście charakterystyczne y, takie elipsowate wąsy. Szable oficerskie były też przeważnie dużo bardziej zdobne. Mamy tutaj troszeczkę więcej mosiądzu. Mamy też pochwę, rywki, rywki pokryte mosiądzem, oczywiście jak najbardziej też ostroga zaopatrzona w mosiądz. Także jeśli chodzi o zdobność i, bym powiedział, efektow-, efektowność wyglądu, to szable oficerskie przeważnie w, w epoce napoleońskiej, Księstwa Warszawskiego, czy później epoce Królestwa Polskiego były przeważnie bardziej zdobne, no i bardziej cieszyły oko niż taka prosta stosunkowo broń żołnierska. Proszę Państwa, przede wszystkim kwestia różnic. Szabla kawaleryjska e, przede wszystkim musiała mieć stosunkowo szerokie ostrze, musiała być bronią cięższą. Dlaczego? Proszę Państwa, dlatego, że jeżeli mówimy o walce konnej, walka konna no, głównie charakteryzowała się tym, że przede wszystkim najlepiej było przeciwnika trafić jednym szerokim cięciem.
Cięcie było o tyle prostsze do przeprowadzenia od pchnięcia, ponieważ gdy na przykład pędziliśmy, nie wiem, jechaliśmy galopem na koniu, dużo łatwiej było trafić przeciwnika za pomocą szerokiego cięcia niż sztychu. Owszem, sztychów można było używać, ale przeważnie wtedy, kiedy walka stanęła w miejscu, czyli mówiąc kolokwialnie, przeciwnicy zatrzymali się, to wtedy już łatwiej było tego przeciwnika trafić sztychem, łatwiej było go po prostu, mówiąc kolokwialnie, przebić, prawda? Natomiast jeśli chodzi o taką typową walkę konną, jeżeli ten pojedynek był pomiędzy dwoma kawalerzystami, te cięcia były dosyć szerokie, kawalerzyści od siebie oddaleni od o jakieś większe odległości, to tak jak mówię, ten taniec kawaleryjski, ta walka kawaleryjska no, polegała głównie na szerokich cięciach, potężnych cięciach kawaleryjskich. Natomiast oczywiście też można było użyć sztychu, ale tak jak wspomniałem, kiedy walka się zatrzymała. Natomiast proszę Państwa, jeśli chodzi o walkę pieszą, to tutaj mamy zasadniczą różnicę. Tutaj mamy, proszę Państwa, jeśli chodzi o naszą na przykład szermierkę z początku dziewiętnastego wieku, którą opisuję w swojej książce Instrukcje polskiego weterana powstania listopadowego o użyciu szabli w walce. Tutaj, proszę, proszę Państwa, mamy troszeczkę inne techniki. Mamy przede wszystkim techniki bardziej skoncentrowane na operowaniu sztychem, na operowaniu pchnięciem. Dlatego, proszę Państwa, też szabla oficerska w systemu A N jedenaście na przykład stosowana przez polskich żołnierzy w epoce napoleońskiej czy w epoce Królestwa Polskiego była bronią inną. Przede wszystkim broń posiadała dużo węższą głownię. Była też, proszę Państwa, przede wszystkim też bronią lżejszą. Tutaj mamy około osiemset dwadzieścia gram wagi, a proszę Państwa tutaj mamy tysiąc dwieście. Także, proszę Państwa, czterysta gramów różnicy. Także, proszę Państwa, przede wszystkim podstawowa różnica. Kwestia też szerokości ostrza. Tutaj mamy jakieś trzy i sześć, trzydzieści sześć milimetrów przy trzydzieści sześć, trzydzieści siedem nawet przy, przy gardzie, a tutaj, proszę Państwa, mamy dwa centymetry. Także jest różnica potężna. Kwestia, kwestia szerokości ostrza, kwestia też wydatności sztychu. Przeważnie szable kawaleryjskie w tamtych czasie miały sztych przygrzbietowy, tak jak tutaj mamy w przypadku szabli A N jedenaście, a tutaj mamy ewidentny, najlepszy do sztychów, najlepszy do pchnięć, sztych centryczny, sztych y, symetryczny, czyli mówiąc kolokwialnie, tak jak w dawnych mieczach, podobny sztych do, do szpad na przykład. Także przede wszystkim podstawowa różnica. Kwestia taka, że taką szablą o szerokim ostrzu dużo lepiej się tnie, dużo lepiej się walczy kawaleryjsko, natomiast w walce pieszej ta szabla jest troszeczkę wolniejsza. Owszem, można stosować różnego rodzaju sztychy, pchnięcia tą szablą, też jak najbardziej też ta szabla była w ten sposób używana, ale mimo wszystko, jeśli chodzi o walkę pieszą, to ta szabla jest lepsza, proszę Państwa. Także nic dziwnego, że oficerowie polscy w dziewiętnastym wieku, w czasach Królestwa Polskiego, w czasach księstwa Warszawskiego stosowali przeważnie broń lżejszą, która też służyła często do pojedynków. Oficerowie częściej pojedynkowali się niż na przykład szeregowi, niż taka szabla. Proszę Państwa, trzeba sobie też zadać pytanie, dlaczego oficerowie, często kawalerii, używali stosunkowo też takich szabli w walce. Proszę Państwa, też z czystej wygody. Taką szablę, lżejszą szablę, około czterysta gram, dużo lepiej się nosi przy pasie, dużo lepiej się nosi przy boku. Taki oficer po prostu też często patrzył na wygody i często dobierał sobie taką szablę właśnie ze względu na to, żeby tą szablę mu się łatwiej, lepiej nosiło przy, no, przy boku, prawda? Często też szabla, szabla oficerow, oficerska niekoniecznie kierowała się względami regulaminowymi i często rękojeści na przykład w szablach oficerskich były właśnie z systemu A N jedenaście, czyli trójkabłonkowe, właśnie tego typu jak tutaj mamy. Natomiast głównie były już, już, naj, już najróżniejsze, ale przeważnie to były głównie dużo lżejsze od, broni, od, od ostrzy broni szeregowej. Także proszę Państwa, podstawowa różnica. Tutaj mamy lekką szablę o mniejszej krzywiźnie, dedykowaną do sztychów. Owszem, też można tą szablą doskonale ciąć, ale proszę Państwa, w walce kawaleryjskiej ta szabla nie posiada takiej mocy tnącej, jak na przykład taka szabla. Owszem, można też tą szablę ciąć, ale tutaj cięcia nie będą znaczyły Bóg wie ile. Przede wszystkim jest kwestia wagi broni, sposobu wyważenia też tej broni, bo tutaj punkt ciężkości jest oddalony jakieś dwanaście jedenaście centymetrów od jelca, a tutaj mamy około piętnastu do szesnastu, siedemnastu, nawet niekiedy widziałem osiemnaście centymetrów od jelca. Proszę Państwa, zupełnie inny balans, zupełnie inna, inaczej wyposażona, wyważona broń. Także proszę Państwa, generalnie jeśli mówimy o broni dedykowanej w dziewiętnastym wieku do szermierki pieszej, szabli generalnie dedykowanej do walki pieszej, wybrałbym lekką szablę właśnie w typie A N jedenaście w odmianie oficerskiej. Natomiast jeżeli by mi przyszło walczyć konno, zdecydowanie wybrałbym szablę A N jedenaście właśnie w odmianie kawaleryjskiej, cięższą szablę o szerszym ostrzu, która lepiej tnie, która no, lepiej spisuje się w walce, w walce konnej, lepiej też spisuje się przeciwko na przykład różnego rodzaju lancom, na przykład kozackim, czy różnego rodzaju innej cięższej broni, czy na przykład lancom ułańskim, bo przecież ułani nie tylko występowali w polskiej kawalerii, ale na przykład też występowali w rosyjskiej kawalerii. Także wybrałbym mimo wszystko pewniejszą, cięższą broń, jeśli by mi przyszło walczyć na froncie w czasach Księstwa Warszawskiego, w czasach epoki napoleońskiej, zdecydowanie wybrałbym cięższą broń w walce konnej o właśnie takim szerszym ostrzu. Natomiast jeżeli by mi przyszło się <laughs> pojedynkować, nie daj Boże, w walce pieszej z jakimś przeciwnikiem, to skupiłbym się przede wszystkim na mocnych, zdecydowanych sztychach. Wybrałbym lżejszą szablę, lżejszą broń właśnie w odmianie szabli A N jedenaście, jaką tutaj Państwu prezentuję. No i możemy też sobie porównać, proszę Państwa, Kwestie grubości głowni. Tutaj akurat grubość głowni jest bardzo podobna. Tutaj mamy około dziesięć milimetrów grubość głowni. Tutaj mamy też około dziesięć milimetrów grubość głowni. Oczywiście obydwie głownie są profilowane, zwężają się ku sztychowi, są coraz lżejsze. Tutaj mamy, przy, tutaj mamy grubość głowni przy, przy sztychu jakieś półtorej milimetra. Tutaj mamy około dwóch milimetrów. Także proszę Państwa, no też, czyli mamy zachowane profilowanie głowni. Generalnie chodzi o to, żeby szabla była bardzo dobrze wyważona, żeby tą szablą można było lepiej szermować, żeby tą szablą można było lepiej na przykład zażywać sztychów, żeby ta szabla, mówiąc kolokwialnie, w pojedynku pieszym była szybsza. Natomiast tutaj, tak jak mówię, generalnie szabla też oczywiście nadaje się do walki pieszej i też była niekiedy stosowana w walce pieszej, ale wydaje mi się, że jeżeli oficer w tamtych czasach miałby do wyboru walczyć taką szablą lub taką, zdecydowanie w walce pieszej wybrałby lekką szablę o małej krzywiźnie z wydatnym sztychem, natomiast w walce konnej szablę o szerokim ostrzu, bardziej w typie kawaleryjskim. Także proszę Państwa, tyle może na dziś. Wszystko zależy, jeśli chodzi o szermierkę, o dawną broń, od kontekstu, od danej epoki i w zasadzie tylko przez kontekst historyczny najlepiej rozmawiać o broni białej, ponieważ wtedy możemy więcej powiedzieć na temat szermierki, na temat dawnej broni. Natomiast mówienie o tym, że była, jaka najlepsza była broń do walki pieszej czy konnej, nie wiem, w ogóle w historii, to proszę Państwa, to jest temat rzeka, tutaj można się doktoryzować. Wszystko zależało też od, od taktyki kawaleryjskiej w danej epoce. Wszystko zależało też na przykład od tego, w jaki sposób generalnie walczono, od nasycenia bronią palną, od rodzaju szermierki, jakiej stosowano. Także proszę Państwa, tutaj mamy dużo, dużo niuansów. Także najlepiej mówić ściśle o jakiejś epoce i yy, wtedy ewentualnie powiedzieć o różnicach w broni, ewentualnie różnicach w szermierce. Proszę Państwa, tyle na dziś. Dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję wszystkim za, za suby, za, za kupowanie moich e-booków. W niedługim czasie pojawi się też moja książka o staropolskiej szermierce, Fechtunek szablą polską i sztuka krzyżowa od szesnastego do osiemnastego wieku, gdzie postaram się też przedstawić najstarsze dokumenty, które pokazują, jak szermowano szablą w dawnej sarmackiej Polsce. Także proszę Państwa, na dziś to wszystko. Jakby ktoś ewentualnie był zainteresowany jakąś kutą i hartowaną szablą, repliką szabli, proszę pisać na polski szablotluk małpka gmail kropka com. Na dziś to wszystko. Kłaniam się i pozdrawiam.